Rak nadnercza. Rak nadnercza to nowotwór nabłonkowy z kory nadnerczy. Rak nadnerczy może produkować hormony, które powstają w korze nadnerczy, takie jak kortyzol. Dlatego rak nadnerczy może objawiać się zespołem Cushinga. Rak nadnerczy jest rzadką chorobą. Spotyka się około 3 osób na milion. Są dwa szczyty zachorowań. Pierwszy to do 5 roku życia, a drugi to od 40 do 50 lat. U kobiet spotyka się 3 razy częściej. Przyczyny występowania raka kory nadnerczy nie są poznane. Podejrzewa się czynniki genetyczne, np. zespół Li Fraumeni, czyli zespół z wielonarządową predyspozycją do nowotworów pierwotnych, spowodowaną utratą funkcji genu supresorowego. Inną możliwą przyczyną jest palenie tytoniu i doustne środki antykoncepcyjne. Objawy raka nadnerczy zależą od tego, czy jest on hormonalnie czynny, czy nie. Jeżeli rak produkuje hormony steroidowe, to objawy są typowe dla zespołu Cushinga, czyli otyłość centralna, nadciśnienie tętnicze i zaburzenia emocjonalne. Dodatkowo u kobiet mogą występować cechy męskie, czyli wirylizacja, a u mężczyzn kobiece, czyli feminizacja. W diagnostyce najczęściej wykorzystuje się TK, MR i USG jamy brzusznej, a także wykonuje się badania laboratoryjne, gdzie stwierdza się hipokaliemię, hiperglikemię, podwyższone OB i CRP. Dodatkowo można stwierdzić podwyższenie kortyzolu i androgenów. Nie wykonuje się biopsji, bo może ona doprowadzić do rozsiewu nowotworu. Podstawową metodą leczenia jest operacja, czyli wycięcie nowotworu. Dodatkowo stosuje się inhibitory steroidogenezy, takie jak mitotan. Pięcioletnie przeżycie wynosi około 30%.